Witam Was serdecznie na prezentacji wyników faworyta widzów Byle do Maja, faworyta Melodifestivalen 2021. Za chwilę zobaczycie sekwencję punktową. Najpierw oceni dziesiątka jurorów. Byli to fani z Europy, z tych państw, które widzicie po prawej stronie. Oczywiście były to głosy niezależne i osoby, które zobaczycie tutaj jakby wklejone, czyli rzeczników, to nie są osoby, które głosowały, tak zaznaczę. Oczywiście zapraszam po prezentacji tych wyników na live'a na kanale na Twitchu. Link jest w opisie. Tam będzie krótka pogadanka, taka rozgrzewka przed finałem i potem wspólnie obejrzymy sobie finał Melodifestivalen, więc zapraszam serdecznie. I przechodzimy do najważniejszej części, czyli do prezentacji wyników. A oto pierwsze punkty z Hiszpanii. 8 punktów otrzymuje piosenka numer 1. 10 punktów otrzymuje piosenka z numerem 2. A 12 punktów z Hiszpanii otrzymuje piosenka z numerem 10. I pierwsze punkty rozdane. Przenosimy się do Norwegii i ich reprezentant Tix przekaże pierwsze punkty z tego kraju. 8 punktów z Norwegii otrzymuje piosenka z numerem 9. 10 punktów otrzymuje utwór z numerem 7. A 12 punktów otrzymuje piosenka z numerem 1. I Dandy Dansa w tej chwili prowadzi. Ale to dopiero drugie głosowanie, przed nami jeszcze 8. Litwa i ich reprezentant, czyli Vaidotas z grupy The Roop, i oto pierwsze punkty z tego kraju. 8 punktów z Litwy otrzymuje piosenka z numerem 4. 10 punktów zdobywa piosenka z numerem 11. I 12 punktów dla piosenki z numerem 9.
I znów lider się zmienia. Dziękujemy Litwie. Przenosimy się do słonecznej Grecji i Stefania przekazuje punkty od greckiego jurora. Nie wiedzieć, czemu chciałem powiedzieć jogurt grecki. Chyba jestem głodny, ale 8 punktów otrzymuje piosenka z numerem 9. 10 punktów dla piosenki numer 11. I 12 punktów otrzymuje piosenka z numerem 7. Lider pozostaje ten sam, ale jest naprawdę ciasno. A teraz przenosimy się do Austrii i tak prezentują się pierwsze punkty, które przekazuje Vincent Bueno. 8 punktów zdobywa piosenka z numerem 11. 10 punktów dla utworu numer 3. A austriacką dwunastkę otrzymuje utwór z numerem 12. I w ten sposób szwedzka propozycja została doceniona. A jakie piosenki doceni jury z Danii? Oto pierwsze punkty, które przekazują ich reprezentanci na Eurowizji. 8 punktów Dania przekazuje piosence z numerem 5. 10 punktów dla piosenki numer 11. I 12 punktów Dania przekazuje piosence z numerem 4. I tym samym Dotter w tej chwili prowadzi. Ale już wiemy, że nikt nie skończy z zerem punktów, co w sumie też już Austria poczyniła, dając jeden punkt. Bajla bajla. Przed nami Ukraina i pierwsze punkty z tego kraju. 8 punktów otrzymuje piosenka z numerem 5. 10 punktów dla utworu numer 2.
A 12 punktów z Ukrainy otrzymuje piosenka z numerem 11. Dziękujemy Ukrainie. I przenosimy się do Finlandii. I oto jeden z wokalistów Blind Channel, którzy będą reprezentować Finlandię, a tak prezentują się punkty z Finlandii. 8 punktów dla piosenki z numerem 6. 10 punktów dla piosenki numer 7. I 12 otrzymuje piosenka numer 10. Dziękujemy Finlandii. Przed nami Rumunia i Roxen, a oto pierwsze punkty z jej ojczyzny. 8 punktów otrzymuje piosenka numer 1. 10 punktów dla utworu numer 7. I 12 punktów otrzymuje piosenka numer 9. I Rumunia spore zamieszanie zrobiła. A przynajmniej ostatni kraj, który zagłosuje ich, jest to gospodarz tegorocznej Eurowizji, czyli Holandia. I tak prezentują się punkty z tego kraju. 8 punktów otrzymuje piosenka numer 9. 10 punktów dla utworu numer 3. I 12 punktów z Holandii otrzymuje utwór numer 10. I tak prezentują się wyniki głosowania jurorskiego. Dziękujemy jurorom i teraz czas na głosy widzów. Oczywiście będą one przedstawione w formule eurowizyjnej, czyli rozpoczniemy od najniższego wyniku jurorskiego od Baila Baila i będziemy szli w górę aż do Behove Inedida. Z pewnością przeczytałem to źle. Whatever. Melodie numer 8, Baila Baila, otrzymuje od widzów 14 punktów. Melodie numer 12. Tanker inte alls geheim. Otrzymuje od widzów 7 punktów. Melodie numer 4. Beat of Broken Hearts. Otrzymuje od widzów 41 punktów. I to wystarczy, żeby na chwilę zostać liderem. Na jak długo? Przekonajmy się. Melodie numer 6. Still Young. Otrzymuje od widzów 25 punktów. Melodie numer 3. Otrzymuje od widzów, czyli New Religion, otrzymuje 48 punktów. I teraz to New Religion prowadzi. Melodie numer 4. In the Middle. Otrzymuje od widzów 65 punktów. I teraz The Mamas są na prowadzeniu. Melodie numer 5. The Missing Piece. Otrzymuje 20 punktów. Melodie numer 11. Little Tot. Otrzymuje od widzów 126 punktów. To z pewnością wystarczy, by prowadzić. Melodie numer 2. Voices. Od widzów otrzymuje 76 punktów. Melodie numer 2. Every Minute. Otrzymuje od widzów 95 punktów. Lecz to nadal nie wystarczy, by przegonić lidera. Melodi numer 1, Dandy Dansa, od widzów otrzymuje 38 punktów. Więc albo Little Tot, albo Behöver inte dig idag. Melodi numer 9, Behöver inte dig idag, otrzymuje od widzów 25 punktów. I jasnym jest, że faworytem widzów Byle do Maja w preselekcjach Melodifestivalen 2021 jest piosenka z numerem 11, Dotter Little Tot. I jestem bardzo ciekaw, czy w końcu udało się Wam trafić, ponieważ w 2019 faworytem była Lisa Ajax, której się nie udało. W zeszłym roku była Dotter z utworem Bulletproof, też się nie udało. Czy do trzech razy sztuka, czy jednak będzie to klątwa? Przekonamy się o tym niedługo. Zapraszam Was na live'a, który rozpocznie się dosłownie za chwilę po obejrzeniu, po zakończeniu tej premiery. I to koniec, moi drodzy, sezonu selekcyjnego. Trzymajcie się ciepło. Cześć!